Cześć! Od jakiegoś czasu, szczególnie na TikToku, obserwuję masę filmików na temat inwestowania, o tym, jak ktoś porzucił pracę i zaczął inwestować i nagle stał się bogaty. Dziś o tym i na co należy uważać. Zapraszam. Inwestowanie to jest coś, co wzbudza sporo emocji, bo może przynieść faktycznie dosyć duże dochody, ale można też i stracić wszystko. Na co zwrócić uwagę, opowiem w dalszej części filmu, natomiast teraz chciałbym skupić się na sztuczkach różnego rodzaju naciągaczy, którzy, którzy będą Was próbować naciągnąć na różnego rodzaju pseudoszkolenia i jakieś systemy, dzięki którym rzekomo Wy macie stać się bogaci. I tutaj uwaga, będę to podkreślać jeszcze kilka razy podczas tego materiału. Są osoby, które znają się na rzeczy, prowadzą merytoryczne szkolenia i są systemy, które faktycznie coś Wam tam mogą pomóc. Natomiast jak to w naszym świecie bywa, niestety są też naciągacze, którzy próbują udawać osoby, które na czymś się znają, promując jakieś dziwne szkolenia, które rzekomo mają, mają Wam pomóc w tym, jak się stać bogatym. I na to tutaj będę chciał Was teraz uczulić. Przede wszystkim należy uświadomić sobie jedną zasadniczą rzecz. Nie mogą wygrać wszyscy. Jeśli ktoś zarabia, to ktoś musi stracić. Tak to działa. Wszyscy nie mogą wygrać. Natomiast zawsze wygrywają pośrednicy, którzy kasują pieniądze za pośrednictwo w transakcjach, czy za jakieś szkolenia lub systemy wspomagające. Oni nie ryzykują praktycznie niczego. Co powinno wzbudzić nasze podejrzenia? I podkreślę to znowu, to nie tyczy się wszystkich, bowiem jest sporo specjalistów, którzy po prostu monetyzują swoją wiedzę przez różne szkolenia, bo dlaczego nie, jeśli się na tym znają. Opowiem natomiast o metodzie często stosowanej przez zwykłych naciągaczy, którzy próbują się upodabniać do specjalistów, budując ckliwą historię wokół siebie. Zazwyczaj budują historię takiego szarego Kowalskiego, który skończył studia albo próbował je skończyć, był w normalnej pracy, gdzieś w korporacji, ale mu tam nie szło, miał jakieś tam problemy i pewnego razu postanowił rzucić wszystko i zacząć inwestować. Oczywiście znalazł konkretny system sieci, który sprawił, że nagle nauczył się inwestować i ten system sprawił, że stał on się bogaty. A teraz z dobroci serca chce on się z tą wiedzą z Wami podzielić. Tutaj powinna zapalić się czerwona lampka. Odpowiedzmy sobie szczerze, pieniądze lubią ciszę. Jeśli ktoś ma realny jakiś pomysł, trik, jak można zarobić dużo pieniędzy w krótkim czasie, wątpliwe jest, że tym pomysłem się podzieli z kimkolwiek. Czym innym jest mówienie o szkoleniu w zakresie edukacji, a czym innym jest budowanie przekonania, że jeśli kupisz jakiś system czy szkolenie, to nagle staniesz się bogaty i zmienisz całe swoje życie. Gdy ktoś chwali się w social mediach, że zarabia grubą kasę, to dlaczego tak bardzo zależy mu na tym, żeby zareklamować swoje szkolenia? Odpowiedź jest prosta, bo właśnie zarabia na osobach, które na te szkolenia naciągnie, a sam nie ma żadnego pojęcia o inwestowaniu, on po prostu żyje z jakichś szkoleń lub z prowizji za przekierowywanie ludzi do jakichś tam systemów. To jest nierzadko główny dochód, a nie inwestowanie.
Najczęściej te osoby nawet nie dotykały czegoś takiego jak inwestowanie, a cała otoczka jest tylko po to, żeby złapać ludzi na swoje szkolenia. Osoby te chętnie nawiązują kontakt z potencjalnie zainteresowanymi osobami, robią to nienachalnie, żeby nie przestraszyć też odbiorcy, natomiast chętnie odpowiadają na pytania, często bezpłatnie. Wydają się być przy tym osobami bardzo spoko, bardzo szczerymi, które informują Was, że tak naprawdę one niczego nie gwarantują, że można coś stracić, krótko mówiąc budują takie przekonanie i tak, i tak bardzo są nienachalni w tym, że paradoksalnie przekonują odbiorcę, żeby wyłożyć na to pieniądze. A zazwyczaj chodzi o niemałe pieniądze, bo kilka tysięcy złotych za jakieś szkolenie i często jakąś opłatę subskrypcyjną za dostęp do jakiegoś systemu. Albo co jeszcze gorsze, namówi Was na udział w jakiejś piramidzie finansowej. I kolejny raz podkreślę, nie wszyscy są naciągaczami, są też szkolenia wartościowe, merytoryczne i systemy, które gdzieś się sprawdzają. Jak ktoś coś wie, robi szkolenia, może sobie zawsze dodatkowe środki z tego wyciągnąć. Natomiast po prostu opisuję jedno z najczęstszych sposobów budowania historii przez naciągaczy, którzy o inwestowaniu nie mają pojęcia, a sprzedają jakieś szkolenia i inne systemy do tego. Z naciągaczami jest taki problem, że oni kreują się na specjalistów w dziedzinie, upodabniają się do specjalistów i trudno jest ich czasami odróżnić od prawdziwych specjalistów. Dodatkowo budują historię takiego szarego Kowalskiego, pokazując, wcielając się często w rolę zwykłego odbiorcy, że można, że się da, tylko musisz zainwestować kasę konkretnie w jego system, w jego szkolenie. No i tutaj właśnie cały szkopuł. Jak rozpoznać oszusta od kogoś, kto się faktycznie na tym zna? Niestety to jest bardzo trudne, nie ma dobrej recepty na to. Bo przecież osoba, której w realu naprawdę się udało, mogła być przecież szarym Kowalskim, nie jest to wykluczone. Tutaj jedynie co może pomóc moim zdaniem to po prostu trzeźwe spojrzenie na ofertę. Czy są jakieś opinie? Jeśli są, to jakie? Kiedy dodane? Czy wyglądają naturalnie? Brak opinii to też jakaś informacja. Nie ma idealnej recepty, niestety. Porozmawiajmy teraz na koniec, jak można zacząć bawić się w inwestowanie w sposób w miarę bezpieczny i nie będą tutaj jakieś porady i triki inwestycyjne. Chodzi mi o coś innego. I muszę zaznaczyć, że inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem utraty wszystkich swoich pieniędzy. Choćbyście grali nie wiadomo jak bezpiecznie, zawsze jest to obarczone takim ryzykiem, że wszystkie środki stracicie. Ten materiał nie jest poradnikiem inwestycyjnym. Przede wszystkim odpowiedz, czy też odpowiedzcie sobie na pytanie, czy macie nałogi? Bowiem inwestowanie potrafi wciągnąć, szczególnie kiedy macie jakieś sukcesy i skłania Was do coraz większego ryzyka. Coś jak hazard, troszkę w tą stronę to idzie. Także jeżeli jesteś osobą, która, która łatwo popada w nałogi, papierosy, alkohol czy jeszcze inne używki, bądź e, czujny, żeby nie dorobić sobie jakiegoś kolejnego uzależnienia. Kolejna kwestia. Nigdy, absolutnie nigdy nie inwestuj pieniędzy, które są twoimi oszczędnościami.
Na inwestycje trzeba przeznaczyć kwotę, którą możesz stracić bez bólu. Bez bólu, to znaczy zawsze to boli, jak się straci pieniądze, ale chodzi mi o to, że utrata tych pieniędzy nie zaburzy waszej płynności finansowej ani bezpieczeństwa finansowego. Kolejna rzecz, doedukuj się. W internecie jest mnóstwo darmowych treści, stron, kanałów na YouTubie, gdzie specjaliści często mówią o światowej ekonomii. Można się dokształcić o tym, jak te rynki działają, często za friko. Szczególnie warto spróbować znaleźć takie osoby, które skupiają się na faktach bez polecania jakichś konkretnych sposobów, w sensie systemów czy szkoleń. Spróbujcie znaleźć takie osoby, które nie mają żadnego interesu w tym, żeby Was kierować na jakąkolwiek stronę. I ostatnia kwestia, którą mam Wam do powiedzenia, daj sobie czas. Edukacja, inwestowanie to nie jest coś, czego nauczycie się w jeden dzień, w tydzień, czy nawet w miesiąc. To zajmuje sporo czasu. I tutaj fajne są stronki, które bazują na prawdziwych danych giełdowych, forexowych, różnych, zależy co tam gracie, czy z kryptowalutami, gdzie można założyć sobie jakieś konto i dostaje się wirtualne pieniądze do zabawy i można wtedy popatrzeć na swoje reakcje, bo nic nie ryzykujecie z finansów, natomiast macie realne dane i możecie sprawdzić z wasze zachowania, czy wam idzie to, czy wam to nie idzie, zobaczyć, jak na przykład ta giełda reaguje. Natomiast pamiętajcie, że gdy przyjdzie do reala, to wasze zachowania i tak będą troszkę inne, bo inaczej gra się wirtualnymi pieniędzmi, a inaczej kiedy wasze prawdziwe pieniądze leżą na stole i podejmujecie ryzyko potencjalnej ich utraty. To wszystko. Udanego inwestowania i podkreślę jeszcze raz, nie wszyscy są naciągaczami, oszustami i tak dalej. Są osoby, które się na tym znają, natomiast chciałem Was uczulić na jeden z częstszych jakby mechanizmów, które naciągacze stosują po prostu, żebyście mieli się na baczności, potrafili w jakiś sposób odróżnić, czy to, co gdzieś Wam się reklamuje, jest bezpieczne, czy nie. Ale to nie znaczy, że każdy jest oszustem. Po prostu uważajcie i przeanalizujcie zawsze daną sytuację. To wszystko. Trzymajcie się. Cześć.